Którzy chcą dobrze dla tego kraju, no ale wyskakuje jakiś gamoń i...
Janusz Korwin Mikke na przykład mówiący o tam lekkiej pedofilii, tak? Czy
Znaczy Janusz Korwin Mikke to ciekawa postać właśnie, bo on często mówi fajne takie logiczne rzeczy, ale w taki sposób, że nie da się tego przyjąć, nawet jak jesteś ich zwolennikiem.
jego forma przekazu, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Jego forma, ja też wielokrotnie, jeżeli wchodziliśmy na tematy polityczne wśród znajomych przyjaciół i poruszaliśmy tematy Konfederacji, kiedy jeszcze byłem prezesem klubu Konfederacji za granicą, mówiłem o tym, że myśl Korwina Mikke często jest, jest trafna, ale forma przekazu jego jest taka, żebym to nazwał, bufoniasta, taka po prostu on nie potrafi w dobry sposób przekazywać swoich myśli, tylko przekazuje te swoje myśli w taki sposób, że odbiorca negatywnie do niego podchodzi, bardzo negatywnie, więc sam sobie wykopał dołek, w który wpadł.
Pasywna agresja taka.
No.